Moi drodzy, ranek w Gdyni. Oczywiście zaraz napiję się kawy, ale dzisiaj nie mam ochoty na jakieś spalenizny, ciężko wypalone kawy, nic z tych rzeczy, dlatego znalazłem jedną z najlepszych kawiarni w Gdyni. Jest to kawiarnia Speciality, dlatego przetestujemy ich najlepszą kawę.
Kawiarnia Black and White po cztery dziewięć na Google i TripAdvisorze. Długo szukałem złej opinii i najgorsze, co znalazłem, to cztery na pięć. Dałbym pięć, gdyby nie brak miejsca w środku, miejsce z ogromnym potencjałem na większy lokal. Hmm, czyżby najlepsza kawiarnia w Gdyni?
Zacząłbym od Gwatemali, bo ona będzie taka, nazwijmy, bardziej rozwojowa.
Polecono nam kawę Speciality z Gwatemali, parzoną oczywiście w przelewie, ponieważ ciekawostka, w Black and White nie podają Americano.
Najpierw przepłuczę kubki smakowe i zaczynamy od Gwatemali. Bardzo dobra, lekka, herbaciana, yy, goryczka nieznaczna. Czuję kwasowość, ale nie dominującą. Bardzo ciekawa kawa. Z finiszem oczywiście czekoladowym, ale taka nie, niejednoznaczna, bym powiedział. Mi bardzo smakuje. To mamy tą kawkę z Gwatemali. Zdecydowanie nie dla miłośników French roastu czy kawy spalonej na węgiel, ale dla smakoszy jest rewelacja. Moi drodzy, kawiarnia Black and White Coffee w Gdyni to nie jest miejsce, które możecie zobaczyć, tylko które powinniście zobaczyć. Kawa świetna, obsługa świetna i o tym świadczą też te dzikie tłumy, które tutaj cały czas się znajdują, także polecamy. Moi drodzy, ranek w Gdyni. Oczywiście zaraz napiję się kawy, ale dzisiaj nie mam ochoty na jakieś spalenizny, ciężko wypalone kawy, nic z tych rzeczy, dlatego znalazłem jedną z najlepszych kawiarni w Gdyni. Jest to kawiarnia Speciality, dlatego przetestujemy ich najlepszą kawę.
Kawiarnia Black and White po cztery dziewięć na Google i TripAdvisorze. Długo szukałem złej opinii i najgorsze, co znalazłem, to cztery na pięć. Dałbym pięć, gdyby nie brak miejsca w środku, miejsce z ogromnym potencjałem na większy lokal. Hmm, czyżby najlepsza kawiarnia w Gdyni?
Zacząłbym od Gwatemali, bo ona będzie taka, nazwijmy, bardziej rozwojowa.
Polecono nam kawę Speciality z Gwatemali, parzoną oczywiście w przelewie, ponieważ ciekawostka, w Black and White nie podają Americano.
Najpierw przepłuczę kubki smakowe i zaczynamy od Gwatemali. Bardzo dobra, lekka, herbaciana, yy, goryczka nieznaczna. Czuję kwasowość, ale nie dominującą. Bardzo ciekawa kawa. Z finiszem oczywiście czekoladowym, ale taka nie, niejednoznaczna, bym powiedział. Mi bardzo smakuje. To mamy tą kawkę z Gwatemali. Zdecydowanie nie dla miłośników French roastu czy kawy spalonej na węgiel, ale dla smakoszy jest rewelacja. Moi drodzy, kawiarnia Black and White Coffee w Gdyni to nie jest miejsce, które możecie zobaczyć, tylko które powinniście zobaczyć. Kawa świetna, obsługa świetna i o tym świadczą też te dzikie tłumy, które tutaj cały czas się znajdują, także polecamy.